Przepraszam, chciałbym ogłosić coś.
Mhm.
Znam taki zestaw, który jest na pewno fajny. Spodoba wam się i będzie fajny.
Mhm, super.
To jest
Co to za zestaw, Cezary? Opowiedz o nim.
zestaw uskosowany, strzelany samochodzikami. Jest ich trzy w zestawie i jest duża waga, która oczywiście używamy, że na tym skrzyżowaniu trzeba uważać, że się nie zderzy. Taki scenariusz oczywiście.
Mhm.
Że tak oto one wpadają w te pojemniki.
Wow, i trafiłeś akurat dwoma <laughs> do pojemników. No, dobrze.
I trzecie co? Chciałbym wam pokazać dodatki. Możemy dodać jakieś takie.
Mhm.
Może je dodamy i
Czarek, ale staraj się, żeby plecami, żeby się nie od... Tak? Nie odwracał.
staramy się, żeby
Tylko z tamtej strony, żebyś był.
mogliśmy to wszystko e, ten sfilmować.
Mhm.
Także no, taki oto z tego sukces, że trzeba trochę to posunąć. Inaczej to normalnie nie pójdzie, więc taki no.
Czarusiu, staraj się pleckami nie odwracać w moją stronę, tak? Odwrotnie. Pupę w drugą stronę, z tamtej strony, tak? Usiądź sobie.
No i trzeba tak, że, że o takich zrobić coś na przykład.
O!
O, mam taką pęteleczkę. No i ciach. Taką mamy pętelkę teraz i możemy teraz zacząć. Teraz będzie fajniej, bo wtedy e, zwolni się tempo drugiego samochodzika i jednocześnie się nie zderzą, bo to trudny zestaw do zrobienia, więc tak niełatwo będzie to zrobić. Ach, więc wydłużyłem jednemu z nich czas. Ojcz, jeden nie trafił. Dobra, do dwóch razy sztuka zawsze. Taka precyzja.
Brawo.
Yes! Udało się. Dobra. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Dobra, gotowy jesteś, Pyszenku? Dobra, już dobra. O, nie udało się. Nasz, nasz... Ale ta ryba ma jak brzytwa normalnie zęby. Tak bym chciał powiedzieć wam.
Oj! Nie, nasza ryba to... O nie! Spadł. Dobra. Jeżeli chcecie, to mogę pokazać kilka więcej filmików. Yeah! Udało się! Cześć, żegnam was w filmie. Pa!